Przedstawiam Państwu kolejnego gościa naszego festiwalowego studia, a jest nim artysta, malarz, pan Tadeusz Machowski. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Pan Tadeusz Machowski urodził się w Łańcucie, tutaj mieszka i tworzy swoje obrazy. Panie Tadeuszu, wiem, że przede wszystkim Pałac Łańcucki, park, otoczenie inspirują Pana właśnie do tworzenia.
Ja od najmłodszych lat interesowałem się malarstwem. Malarstwo to moja pasja i moje życie. Mal, malowałem, namalowałem kilkaset obrazów przedstawiających zamek, zameczek romantyczny, alejki parkowe, drzewa o różnych porach roku. No, trzeba, w tej chwili tych obrazów nie mam, bo albo sprzedałem, albo dałem. I sądzę, że w kilkudziesięciu, tak, w kilkudziesięciu mieszkaniach Łańcuta i kilkudziesięciu innych miejscach świata są, zdobią ściany.
Poszły w świat.
Mam taką przynajmniej nadzieję, że tego nie wyrzucono.
Mhm. Ja wiem, że na co dzień słucha Pan innej niż klasyczna muzyki, ale zagląda Pan czasami na koncerty do Łańcuckiego Zamku, które odbywają się co roku podczas festiwali i chłonie Pan tę atmosferę. Ciekawa jestem też, jakie są opinie mieszkańców Łańcuta, bo zapewne rozmawia Pan z nimi na temat tego wspaniałego festiwalu. Czy mieszkańcy Łańcuta żyją tą imprezą? Nawet ci, którzy nie chodzą na festiwalowe koncerty.
Tak, jak najbardziej. Moja żona jest wielką miłośniczką muzyki klasycznej. Ona regularnie chodzi na te koncerty. Czasami mnie wyciąga, ale to jak pani nadmieniła, jestem miłośnikiem jazzu i bluesa, także muzykę klasyczną doceniam, ale nie jestem jej miłośnikiem. Natomiast mieszkańcy Łańcuta są dumni z tego, że tutaj jest, odbywa się od kilkunastu, może już od kilkudziesięciu.
pięćdziesiąta druga edycja w tym roku.
No tak, ja pamiętam jeszcze pana <clears throat> tego wcześniejszego, co taki długi, nie pamiętam nazwiska, co długi czas prowadził na początku ten, te dni muzyki kameralnej. No i sądzę, że mieszkańcy wszyscy są dumni z tego, dumni, że tak ważny, bo jeśli chodzi o muzykę klasyczną, to jest być może jeden z najważniejszych festiwali w Polsce i w środku, i najstarszych, i w Polsce, i w środkowej Europie.
Jeden z najstarszych.
I także jesteśmy bardzo zadowoleni i cieszymy się. Cieszymy się z napływu gości, cieszymy się z tego, że nasze miasto jest rozsławiane w świecie. Cieszymy się z tego, że tu goście przyjeżdżają, oni oprócz słuchania muzyki, uczestniczenia w koncertach, oglądają nasz piękny zamek, nasze piękne miasteczko, które naprawdę w ciągu tych kilkudziesięciu lat mojego życia rozwinęło się niesamowicie. Jest jedną z perełek jakie, jakie widziałem, a zjeździłem prawie cały świat.
A więc ten festiwal doskonale zapisuje się w pamięci mieszkańców Łańcuta. To bardzo istotne. Mam nadzieję, że młode pokolenie, ludzi, którzy tutaj żyją, także interesuje się tą imprezą.
Oczywiście młode pokolenie się tym interesuje, tym bardziej, że jest w Łańcucie również szkoła muzyczna, która ich kształci w tym kierunku i
I są kursy wakacyjne, kursy muzyczne o randze międzynarodowej.
muzyczna. Tak.
Także mamy się czym pochwalić w Łańcucie.
Tak, jesteśmy dumni z Łańcuta, dumni z tego festiwalu i bardzo nas to cieszy.
Czy pan namaluje jakiś obraz podczas tegorocznego festiwalu muzycznego w Łańcucie?
No, postaram się.
Czy to będzie abstrakcja, czy też obraz inspirowany tym, co się tutaj dzieje?
To myślę, że to będzie abstrakcja inspirowana wspaniałą klasyczną muzyką.
Dziękuję panu serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.
Pan Tadeusz Machowski, mieszkaniec Łańcuta, artysta, plastyk, był naszym gościem.